Dzień dobry, to są Fistaszkowe Opowieści, a to jest obóz przetrwania wśród zasp sierści. Aaaa.
Freddy. Amon. Nie, nie, nie.
Amon, czekaj. Spacer z psem. Oczekiwanie kontra rzeczywistość. Ale Freddy dzisiaj prowadzi. Ty, ty, tyryryry. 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 Psu na dół. Sierść jest wszędzie. Obecnie mamy dwa pieski. Amon, ten większy, został znaleziony jako szczeniak, bardzo wychudzony i tam chyba w poprzednim odcinku go już widać, bo po niego wtedy chyba szliśmy. Natomiast Freddy jest znajdą plątaczem i I on do nas już trzeci raz trafił, albo czwarty, ponieważ ciągle ucieka. I prawdopodobnie szuka wcześniejszego właściciela, bo już jest starszym psem, ale wraca do nas. Więc go mamy. Więc jest wiosna, mamy dwa psy, małe mieszkanie i wszędzie jest sierść. Dlatego też toniemy w falach sierści. O, Freddy uciekł. Freddy nie wytrzymał. Teraz Amon też zejdzie. Idzie burza, ża, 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 ża. It's a magic river, it's green. Prawie jak kawa. Ej, patrz, tu jest Feniks. To był długi weekend z sierściuchami. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do następnego odcinka.